Siemanderko, słuchajcie, nie wiem, ile mi się uda znaleźć czapek, ale mam dwie takie fajne, właśnie tą i taką jeszcze jedną, więc przeplatam je może innymi czapkami, które znajdę w domu. Nie wiem, czy mam aż siedem, musiałabym mieć pięć w domu, raczej wątpię, ale biorąc pod uwagę jeszcze Filipa, Hanki, to może mi się uda i może codziennie będę w innej czapce. Dzisiaj Wam pokazuję taką, którą dostałam od mojej mamy w zeszłym roku chyba i jeszcze nie miałam okazji ubrać, bo u nas jeszcze nigdy nie było tak zimno, żeby ją tak ubrać i chyba nigdy nie miałam nawet gdzie jej <laughs> ubrać, więc sobie ubieram ją teraz tutaj. Kochani, witam Was bardzo serdecznie w dosłownie trzyminutowym filmie, w którym e, powiem Wam, kto zgarnął e, nagrodę pierwszego dnia. Pierwszego dnia bawiliśmy się z Patrycją. Patrycja robiła łapacz snów i tak jak wiecie, pierwszy, każdego dnia będziemy wyłaniać jeden komentarz, który otrzyma nagrodę od sponsora. A dzisiejszym naszym sponsorem jest firma y, Old Fashioned Ribbon. To będzie taka paczuszka z mm, właśnie z wstążkami, takim w ogóle kompletem całym. No i oczywiście jest mi bardzo miło poinformować, że komentarz wybrała Patrycja, chociaż powiedziała, że nie, ona nie będzie wybierać, ale jednak no niestety trzeba. I tutaj Wam już rzucam, kto otrzyma nagrodę. Uwaga. I pojawił się komentarz, który napisała Joasia. Taki projekt to zupełnie nie moja bajka, ale przyjemnie się oglądało. Podziwiam cierpliwość do tego owijania. Ja tylko jak tylko patrzyłam, ja tylko patrząc już miałam nerwa. No cóż, ja też podziwiam takie bawienie się sznurkiem. No ale wiecie, jak to, ja zawsze mówię na warsztatach, chcecie, żeby ładnie wyglądało, to trzeba się troszeczkę pomęczyć. Także słuchajcie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę wszystkim miłego wieczorku. Asieńka, skontaktuj się ze mną, wyślemy do Ciebie paczuszkę, a ja się z Wami żegnam moją super czapeczką i jutro się będę, może w, codziennie będę w tej czapce, bo to taka fajna. Będę na zmianę z taką drugą jeszcze, nie będę szukała innych czapek. Mam jeszcze jedną taką fajną, to jutro sobie w tej drugiej, a do tej wrócimy pojutrze. Także buziaczki i do zobaczenia.